Ile tu psów! Który z nich najbardziej lubi przytulaski na Firi? Magia żywiołów jest prosta. Wystarczy tylko pomyśleć i nagle... Bum! Ogień! Chodźmy, Fuemigos! Nasze wewnętrzne światło, nasz płomień. Oto serce mojego ognia. Mnie nie ugasicie! Nic ci nie jest? Potrzebujesz pomocy? Mogę ci pomóc! Ej, kotku ze sztyletami! Jestem już znacznie lepszym myśliwym. Chcesz zobaczyć? Rozchmurz się! Jestem całkiem silny. Ćwiczyłem przez cały dzień. Mama i tata nigdy nie uwierzą, co mi się dziś przydarzyło. Stój, padnij i turlaj się! Nie rozumiem. Niko! Koom Sechena! Tak to się mówi? Mój ogień może budzić strach, ale nie martw się, jest całkowicie bezpieczny. Aha! Moja rodzina zawsze jest ze mną. Oddech życia! Iskry radości! Chodź, Milio, pora na przerwę! Ech, niech będzie, ale tylko dlatego, że jesteś słodki. Chcesz zobaczyć fajną sztuczkę? Hop! <laughs> Mam cię! Ależ emocje! Jestem pewny, że zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi! Ha! Co by sobie pomyślała moja Omele? Moja Omele mawia, jeśli owca zaśnie, poniesie ją prąd. Czekaj, to chyba nie tak. Rozchmurz się! Już kiedyś byłem w podobnej wiosce. Ciekawe, kogo jeszcze dziś spotkam. Tutaj! Wybacz, Kijana. Proszę, błagam, nie gniewaj się na mnie. Widziałem już tyle nowych rzeczy i poznałem tak wielu nowych ludzi. Tę kwiaciarkę, tamtą skałę i tego dużego kota. Wow! Wow! Moja rodzina jest gwiazdą, która mnie prowadzi. Gdybym był teraz w domu, pomagałbym mamie w gotowaniu lub karmiłbym zwierzęta z tatą. Berek, ty gonisz! To powinno pomóc! Narka! Piu, piu, piu! Moja furnasita to jedyne światło, które nigdy nie zgaśnie. Nawet gdy upadnę, mogę liczyć na swoich fuemigos. <laughs> Tak! Moja Omele twierdzi, że rodzina się ucieszy, gdy dołączę do Yuntal. A ona zawsze ma rację, prawda? Aż mi gorąco! Arra! Jau! Ha! Jeszcze nigdy nie byłem tak daleko od domu. Ha! Gdy już będę Yuntal, wrócę do domu i pomogę całej wiosce. Ale ja chcę pomóc rodzinie.
Ło, czy pewnego dnia będę tak duży jak ty, K'Sante? Nie mogę się doczekać! Świat jest taki wielki. Chwila, czy to smok? Yeah! Pokażę Vidalionowi, na co mnie stać. Moi Fuemigos są nie tylko uroczy, ale i pomocni. Zobaczycie, jeszcze wam pokażę. Nie musisz mi odpuszczać, Nidali. Poradzę sobie. Łap! O raju, co to za słodziaki! Mipy? Urocze! Moja furnasita nie jest tak ciężka, jak się wydaje. Sam ją zbudowałem. Rety, jesteś taki silny, Milio! Tak, ćwiczę na siłowni. Ej, wracaj, tak fajnie się bawiliśmy. Patrz na to! Patrz na mnie! Dżungla nie jest tak przerażająca, jak się wydaje. Lśnij jasno! Ruszajmy! Dopiero się rozgrzewam! Łapiesz? E, nie? Uff, komuś jeszcze zachciało się spać? Ależ tos! Mój kolejny list do domu będzie epicki! Tomasin zzielenieje z zazdrości. Nie zwracaj na mnie uwagi. Ojej, ale uroczy miś! Jak się nazywa? Cześć, jestem Milio, a to moi Fuemigos. Miło was poznać. Nafiri! Kto jest dobrym szczeniaczkiem? Ty... Ognia! Trzeba wciąż iść naprzód. Wasza kolej, Fuemigos! Zaczynamy! Gra jest warta świeczki! Moja Omele. Mam nadzieję, że jest ze mnie dumna. Pomogłem! Plama! Mamie tyle zajęło wyszycie tego poncho. Dalej, drużyno! Podkręć temperaturę! Będę najmłodszą osobą, która kiedykolwiek dołączyła do Yuntal. To całkiem niesamowite. Kicia! Taka słodka, trzeba pogłaskać! Ogień powinien być oddechem życia, a nie jego końcem. Gol! Brand, czy twój ogień też leczy? A może to tylko ozdoba? Chodźcie wszyscy! Yeah! Ha! Nie zatrzymasz nas! Nie! Też masz dużego kolegę, Nunu? Ciekawe, czy uda mi się nauczyć mojego chodzić. Dasz radę, Milio! Dzięki, Fuemigos! Ogień parzy, ale nie musi ranić. Kiana! Może będziemy zawsze trzymać się razem, gdy już zostanę Yuntal? Moja Omele miała rację w kwestii nożyczek. Mówiłem, że jestem coraz lepszy, kocurze ze sztyletami. <laughs> Zio! Ej, Fuemigo, wszystko w porządku? Chodźcie, przyjaciele! Nawet w pojedynkę nie czuję się samotny. Moja rodzina będzie zaskoczona, gdy opowiem jej o swoich dokonaniach. Nie mogę się doczekać. Brakuje mi potraw mamy. Wow, pewnie nie należysz do słabeuszy, co? Nie dziękuj! Uwaga! Wolniej, Gwen! Moja Omele mówi, żeby nie ganiać z nożycami. Tak będzie wyglądała próba widalionu? Heh, to powinna być łatwizna. Nic ci nie jest, Milio? Nie! Spróbujmy jeszcze raz. Widzieliście to, Fuemigos? Cześć! Jak się pisze twoje imię? Potrzebuję wiedzieć do listu. Mój płomień musi być jaśniejszy. O raju Kijana! Jesteś taka niziutka! Świetna zabawa! A? Wracamy, Fuemigos. Pora na przerwę. Opuszczam dom i dołączam do Yuntal. To wszystko dla rodziny. Ło, widzieliście to? Niesamowite! Nic ci nie jest, mała mumio? Chcesz, żeby cię przytulić? Pa, pa! Płoń jasno! A potem kuzyn Javi powiedział, jesteś tylko dzieckiem. Mam dwanaście lat. Czy ja wyglądam na dziecko? Wybacz, Omele. To było zamierzone. Coś mówiłeś, Fuemigo? Dalej, Fuemigos, czeka nas mnóstwo pracy. Zacznijmy... U, tutaj! Ja chcę do domu. U, zapiekło. Nidali! Będę mógł niedługo znów pobawić się z Pakiti? Proszę! Nie tęsknię za domem, po prostu tęsknię za swoim łóżkiem. Ha! Piu, piu! <laughs> Ups! Każde żywe stworzenie ma swój płomień. Wyglądacie na twardzieli. Możecie jednak na mnie liczyć. Zajmę się tym. Udało się! Tak! Zawsze będziemy przyjaciółmi. Prawda, Niko? Dobrze, że lubię maszerować. To będzie dobre ćwiczenie przed próbą widalionu. Założę się, że tata jest teraz w ogrodzie. Zaraz wracam, przyjaciele. Uważajcie na siebie. Cześć! Cieszę się, że jesteście ze mną, Fuemigos. Wróćmy do naszej tajnej bazy. Mam wrażenie, że cały świat na mnie patrzy. Muszę mu pokazać, na co mnie stać. Czekaj, niech no to sobie zapiszę. Aj, znów przypaliłem sobie włosy. Mama się wkurzy. Wow! Ha! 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 A!